Cześć, witajcie na wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, a w dzisiejszym materiale pokażę wam sezony, w których ninja przegrali. Nie chodzi mi tutaj o to, że nie pokonali głównego antagonisty, chociaż do tego też przejdziemy, ale bardziej chodzi mi o to, że stracili jakąś osobę, typu na przykład y, jakąś osobę z drużyny ninja, o którym się dowiecie w materiale. Ale też może tutaj się pojawić, jak y, główny antagonista wygrał i dopiero w następnym sezonie go pokonali, więc zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwonkiem, no i zapraszam was już do oglądania. Będziemy lecieć chronologicznie, więc na pierwszym miejscu jest sezon trzeci. W sezonie trzecim, jak wiadomo, był cyfrowy władca, który chciał zamienić się w złotego władcę, korzystając z złotej mocy Lloyda. I prawie mu się to udało, lecz no nie do końca. Zabrał jakąś część mocy, ale no jednak nie całą. Po, więc skoro nie zabrał tej całej mocy, to nie miał całkowicie złotej mocy. Więc wybrał swoich ninja droidów na wyprawę w kosmos po cztery złote bronie, żeby zrobić złotą zbroję. No i to mu się udało, wyszedł z cyfrowego świata jako złoty władca, no i ninja nie mogli go pokonać, więc co się stało w finale? Zane się poświęcił, tak jakby wyładował swój system czy coś takiego. Całe jakby Ninjago się zamroziło, czy tam jakaś część duż, duża, a Mroczny Władca nie zginął, jak wiadomo, tylko został pokonany na jakąś dłuższą chwilę, a Zane no niestety zginął, chociaż nie do końca. Więc sezon ten jest przegrany moim zdaniem przez śmierć w sumie Zane'a, bo co się działo na początek czwartego sezonu? Ninja jakby mieli taką żałobę i po prostu yy, no, ich drużyna się rozpadła przez śmierć Zane'a. No i jeszcze było zamrożone Ninjago i pewnie trochę zniszczone, więc to też się dużo do tego zaliczy. Chciałem jeszcze tutaj dać dla wyróżnienia sezon czwarty, dlatego że tam straciliśmy Garmadona, ale to w sumie była najbardziej żałoba dla Misako, Mistrza Wu oraz Lloyda, więc to tak tylko powiem, a tak to tak naprawdę nic się tam nie zmieniło dla Ninja, ale to dla nich to tak tylko dla wyróżnienia chciałbym to ten sezon tutaj pokazać. Na kolejnym miejscu jest sezon szósty. Jak wiadomo, został wymazany, ale warto o nim wspomnieć, bo gdyby nie został on wymazany, gdyby Jay wypowiedział inaczej to życzenie lub inaczej po prostu je sformułował i gdyby Jin po prostu je przekręcił, to wtedy naprawdę byłyby złe no, skutki po prostu tego. I znowu mówię po prostu, muszę się ograniczyć słowo po prostu. No więc po prostu. <laughs> Nie, dobra. Więc wszyscy w sezonie pod koniec oczywiście Zane miał jedno życzenie, czyli życzenie brzmiało, że życzę sobie, żeby, żeby ona ostatni raz złapała mnie za rękę i żeby nikt nigdy nie znalazł tej przeklętej lampy, bla bla bla, nie? No i jakby Jin Nadakan zrozumiał to życzenie i cofnął się w czasie, przez co ten wszystko, nikt nie znalazł lampy, do czasu oczywiście, ale wtedy nikt nie znalazł lampy i tego snu tak jakby nie było, ale gdyby był, to by się działo coś takiego. Nia by umarła, dlatego że jakby dostali, dostały Nadakan jadem tygrysiej wdowy, ale też przez to, przez przypadek Flintlock trafił Nię i jak wiadomo, jad tygrysiej wdowy wystarczy jedna kropla, żeby ta śmiertelnik jakby został zabity, a Gina to jedynie może spowolnić, więc śmierć Nii na pewno. Jin Nadakan dalej grasowałby na wolności i kawałek jego drużyny też.
Oraz Ninjago zniszczyłoby resztki Ninjago, bo oczywiście by jego moc tam przestała działać. Kolejnym sezonem też tak bardziej bym powiedział, chciał wyróżnić, bo jest to sezon siódmy. W sezonie siódmym pod koniec jakby mistrzu się poświęcił, żeby dać Kaju, Kaja i Nii ostrze cofania czasu, żeby uratowali Reja, a sam został z Cruxem i Acronixem w tym jakby czasie. I przez to jakby można powiedzieć, no Ninja myśleli, że zginął albo gdzieś jest daleko w czasie. Więc tutaj jakby to bym chciał to wyróżnić, dlatego że jak, no, drużyna ani się nie rozpadła, ani nic, tylko bardziej chyba stała się silniejsza, bo Lloyd się stał jakby takim mistrzem, a i tak y, lekko potem wrócił, tak samo w sumie jak w trzecim, Zane wrócił w czwartym, no ale to już była większa żałoba, bo się drużyna rozpadła. Dobra, ostatni sezon, w którym lecimy tak chronologicznie. Y, sezon ósmy. I tutaj naprawdę ninja przegrali. Pod koniec sezonu ósmego, jak wiadomo, Garmadon został wskrzeszony przez Harumi za pomocą trzech masek Oni, czyli zemsty, iluzji, nienawiści. No i został po prostu wskrzeszony, przez to przejął władzę nad Ninjago. Dwa, yy, prawie zabił ninja, gdyby nie to, że mieli, jak to mały mistrz powiedział, na drogę. I prze-, przenieśli się do k-, o, krainy Oni Smoków, przez to Zane, Kai, Jay, no i Cole, i mały mistrz oczywiście, zostali jakby w krainie Oni Smoków, a Lloyd razem z nią i jeszcze paroma innymi osobami, potem doszli mistrzowie żywiołów, zostali w Ninjago. Ale czemu tutaj przegrali? Bo Ninja po pierwsze byli w krainie Oni Smoków połowa drużyny, nawet myślę, że ponad połowa drużyny. Garmadon przejął władzę nad całym Ninjago, no i Lloyd stracił moc, więc to chyba już duży dość taki, dlaczego przegrali. To był jedyny sezon, w którym nie pokonali głównego antagonisty. To był jedyny, jedyny w historii. Kolejnym sezonem już przedostatnim na tej liście jest sezon jedenasty, pierwsza połowa, yy, dlatego że pod koniec tego sezonu, jak wiadomo, była walka, pod koniec pierwszej połowy w sumie, była walka As kontra Asfira i tam Ninja, no i Asfira miała zwój zakazanego Spinjitzu i trafiła tym Zane'a, po czym on pojawił się w krainie nigdy i tam stał się no, lodowym cesarzem, no i stracił pamięć i nie pamiętał o, o, o tym. No i Ninja przez dłuższy czas, na przykład najbardziej mieli żałobę, no Ninja oraz Pixel. W sumie mistrzu też, dlatego że przez dłuższy czas go nie było. No i wiadomo, potem wyruszyli po tą wyprawę, no i go udało im się wziąć, ale przez jakiś czas po prostu, no przegrali, znowu mówię po prostu. Przegrali, dlatego że no, no nie mieli jednej osoby z drużyny Ninja i wszyscy byli jakby smutni. Ale i tak wyszło to dobrze, już pod koniec drugiej połowy. I ostatnim sezonem na tej liście był sezon piętnasty. I tutaj dlatego, że pod koniec tego sezonu, jak wiadomo, Nia zamieniła się w wodę, w sensie w swoją tą formę wodną i po prostu wskoczyła do oceanu. No i przez dłuższy czas po prostu wiadomo, po prostu, po prostu, po prostu sobie nagrała film po prostu, bo lubię po prostu, po prostu.
No i jakby najbardziej Jay, Kai mieli tą żałobę, no bo wiadomo, oni to jest, Guy to, Kai to jest y, brat Nii, a Jay to jest chłopak Nii. I też ogólnie cała drużyna miała z tym dość smutek wielki, ale no oni najbardziej. Więc tutaj w tym sezonie po prostu stracili Nię. To by było na tyle tego materiału. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwonkiem po więcej materiałów na moim kanale, bo lecimy po trzysta pięćdziesiąt subskrypcji. No i dziękuję za oglądanie. Nie wiadomo, jak się skończy sezon szesnasty, bo możliwe, że tam też coś się stanie, co zniszczy Ninjago albo jakąś tam część, to wtedy bym nie aktualizował tego filmu, no bo się, by się nie opłacało na jeden sezon. Ale no, to też no, po prostu łatwo o tym, po prostu, po prostu nara.